Gwit długo czekała, by to powiedzieć. Teraz spływają gratulacje. Od Dominiki Gwit każda kobieta i każdy mężczyzna mogliby się uczyć samoakceptacji. Tym razem aktorka przykuła uwagę fanów i mediów po to, aby ogłosić ważną wieść. Fani jak zawsze stanęli po jej stronie. Gwit długo czekała, by to powiedzieć. Przez niespodziewane wyznanie spływają gratulacje. Dominika Gwit bardzo długo czekała na to, aby móc powiedzieć o sobie, że jest mamą. Wraz z mężem długo starała się o dziecko, co było utrudnione przez jej choroby. Teraz przykuła uwagę fanów i mediów zdjęciem w stroju kąpielowym. Niewiele jednak osób zobaczyło, co tak naprawdę aktorka chciała przekazać. Wielkie gratulacje spływają nie tylko ze względu na odważne pokazanie się po porodzie, ale też wyznaniem, które wzrusza do łez. Gwit długo czekała, by móc powiedzieć, przepełnia mnie szczęście. Aktorka nagrała krótką relację na Instastories, w której podzieliła się bardzo prywatnymi szczegółami ze swojego życia. Radość z powiedzenia tego była dużo silniejsza niż chęć ukrycia takich informacji. Powiem wam, że przepełnia dzisiaj mnie takie szczęście. Jesteśmy w Dąbrowie Górniczej nad Pogorią, bywamy tutaj bardzo często. Mój mąż stąd pochodzi, przyjeżdżamy tutaj do teścia. Tu jest przepiękna plaża, jeziorko cudowne i jest bosko, zaczęła relację Dominika. Słuchajcie, rok temu, dokładnie o tej samej porze leżeliśmy tu na plaży, nikt jeszcze nie wiedział, my już wiedzieliśmy. Byłam w ciąży, nie kładłam się na brzuchu, pamiętam, miałam straszną schizę, że już nie mogę leżeć na brzuchu na plaży. A dzisiaj tutaj siedzę i jest ten sam widok, co rok temu. Wszystko jest tak samo, ale już nie w brzuszku, a tu ze mną na ręczniku leży moje maleństwo, moja żabka, mój cud. Przepełnia mnie takie szczęście, że trudno mi to opisać. Życzę wam wszystkim takiego szczęścia, takiego spełnienia, powiedziała pełna radości Dominika. Dominika Gwit pokazuje ciało po porodzie. Tak paraduje na plaży.
Niewiele osób zwróciło uwagę na relację Dominiki, która cieszy się z macierzyństwa. Większość osób skupiło się na zdjęciach aktorki, na których to w fioletowym kostiumie kąpielowym siedzi na plaży i korzysta z uroków urlopu. Dominika Gwit w stroju kąpielowym. Zobacz, jak prezentuje się aktorka. Tak, to ja w stroju kąpielowym, jak co roku o tej porze. Pozdrawiam serdecznie portale show biznesowe. Z dystansem i żartem jest ten post, bo rzeczywiście w stroju kąpielowym klikam się najlepiej, napisała aktorka. Fani od razu zasypali aktorkę komplementami i wsparciem. Bo przecież ciało kobiety zawsze jest wystawione na krytykę, jakie by nie było. Pięknie pani wygląda i udanego wypoczynku Dominiko, wyglądasz tak samo pięknie i radośnie w stroju, jak w każdym innym ubraniu. Każda z nas jest inna, każda z nas jest piękna. Ja osobiście uwielbiam tą różnorodność. Miłego wypoczynku, szanuję za dystans do siebie. Chylę czoła i pozdrawiam. Udanego urlopu, bo aktorka, bo sławna, to zaraz musi wyglądać jak modelka? Nie. Musi kochać siebie i tolerować taką, jaka jest.